FASE to Szkoła Mistrzostwa Sportowego stworzona przez Football Academy Group oraz szkoły prywatne Leonarda Piwoni. Naszym celem jest stworzenie piłkarzy, sportowców zawodowych, którzy będą mogli utrzymywać i, i, i żyć z, z uprawiania tego sportu. Natomiast jesteśmy też świadomi tego, że, że nie każdy osiągnie najwyższy poziom, który pozwoli mu zarobkowo cieszyć się, cieszyć się piłką.
My nie pozwalamy piłkarzom rozwijać się tylko pod kątem sportowym, natomiast dbamy o ich edukację, dbamy o ich rozwój i dbamy o to, żeby zawodnik, jeśli będzie mu dane być zawodowym piłkarzem, był wykształconym, inteligentnym, znającym języki piłkarzem. A jeśli w futbolu mu się nie powiedzie, ponieważ odsetek odrzuceń w piłce nożnej mimo wszystko jest duży, będzie to człowiek gotowy do rozpoczęcia swojej nauki na szczeblu wyższym, gotowy do matury i do studiów.
Nasz program nauczania oparty jest nie na dwóch latach funkcjonowania Football Academy School of Excellence, lecz na dwudziestu pięciu latach doświadczenia, które udało nam się zebrać w szkołach Leonarda Piwoni. Zwiększona ilość przedmiotów humanistycznych, ścisłych, a także, a także języków obcych powoduje, że jesteśmy w tej chwili chyba naj, najlepiej zorganizowaną edukacyjnie Szkołą Mistrzostwa Sportowego. Kryteria naboru dzielą się na dwie części. Pierwszą częścią jest, jest część sportowa. Jest ona sprawdzana podczas dni próby, które, które co roku odbywają się w, w mniej więcej w okresie marca. Natomiast drugą częścią jest część edukacyjna, również podzielona tak jakby na dwie części. Pierwszą częścią jest, <clears throat> jest, są wyniki końcowe z pięciu przedmiotów: języka polskiego, matematyki, biologii, wychowania fizycznego oraz języka obcego oraz wynik egzaminu szóstoklasisty. Po każdej części edukacyjnej, czyli po gimnazjum, następuje, następuje sprawdzenie poziomu, a także rozwoju naszych zawodników i wtedy decydujemy, czy dany zawodnik może przejść do, przejść do etapu licealnego. Etap licealny, jak wiadomo, kończy się maturą, co pozwala naszym, naszym adeptom naszej szkoły kontynuować swój, swoją edukację na, na poziomie uczelni wyższych lub oczywiście rozpocząć swoją karierę zawodową piłkarską. Myślę, że najlepszym hasłem reklamowym jest nasze motto, które przyświeca naszym uczniom, zawodnikom od pierwszego dnia funkcjonowania w szkole. Jest to nil satis nisi optimum, czyli nic, co najlepsze, nie jest wystarczająco dobre. Football Academy School of Excellence to projekt, który daje naszym uczniom, naszym zawodnikom perspektywę osiągnięcia jak najlepszego sukcesu. I mówimy tu o sukcesie sportowym, sukcesie, sukcesie zawodowym, sukcesie edukacyjnym. Dołączając do nas, gwarantujemy Państwu, że, że Państwa syn osiągnie ten sukces i że na pewno nie zmarnuje tych sześciu lat swojego życia.